Przyjechaliśmy właśnie do schroniska z całą przyczepą darów od państwa, za które my, ludzie, jak i zwierzątka bardzo, bardzo dziękujemy. Tutaj są przewspaniałe czworonogi. No cio, no cio. Ojejku, jejku, jejku. Z wielkim, z wielką, z wielkim odzewem spotkała się akcja Retrievera, którego wrzuciłem ostatnio. Retriever będzie do adopcji dopiero za około miesiąc czasu, ponieważ na razie czeka go sterylizacja i czeka go kwarantanna. Ale tak jak mówią pracownicy schroniska, schronisko to nie tylko ten piękny Golden Retriever, ale masa innych pięknych, czekających na miłość piesków. Tutaj nie widziałem ich wcześniej, musiały znaleźć się kilka dni temu. Takie przecudowne trzy szczeniaczki, z którymi teraz bawi się Klaudia. Takie cuda piękne. One pewnie będą szybciutko do adopcji. Jest też moja najukochańsza gwiazda, do której teraz podejdziemy. Piesek, który jak tylko mnie widzi z daleka, to mało przez te kraty nie przejdzie. I jest tutaj. Cześć, gwiazdeczko. Cześć, gwiazdeczko. Cześć, ślicznoto. Cześć. Piękny, miły, potulny pieseczek. Śliczny, który jedyne na co czeka, to miłość człowieka. I nie tylko ten, tylko jeszcze kolejna gwiazda. Cześć, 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 ślicznoto. Mamy też tutaj pięknego owczarka. Hejka! Cześć! Cześć, śliczności. No cześć. Pieski, które czekają natychmiast na adopcję. Przejdziemy jeszcze do tej głośniejszej sekcji. Może nie będzie słychać, co ja mówię, więc może przejdę się i pokażę pieski, które czekają do adopcji. Tu są większe psy.
No co? No co? No co? No co? Tu coś w stylu Amstaffów. Słuchajcie, psy to nie tylko psy rasowe. Jest też masa kundelków, które czekają na człowieka, czekają na miłość, które da im człowiek. Ja gdybym tylko mógł, to bym adoptował wszystkie, ale jedyne, co mogę w tym momencie zrobić, to zbiórka, jaką w tym momencie z Klaudią zrobiliśmy. Za tą zbiórkę jesteśmy Wam bardzo, ale to bardzo wdzięczni. Nazbieraliśmy bardzo dużo karmy. Tutaj mamy trochę karmy w bagażniku i mamy też całą przyczepę. Jak widzicie, aż nam się, aż nam się tutaj wylewa spod, yy, zza burt. Trochę nam utyła przyczepa. Jak widzicie, przyczepa znajduje zastosowanie nie tylko przy zbieraniu śmieci, ale i zbieraniu datków dla zwierząt. I mamy całą przyczepę kołder. W środku też jest bardzo dużo karmy, dużo zabawek, kojce, dywany, ręczniki. E, nie wiem, czy może... O Jezu, jak tu gorąco. Chyba nie będzie nawet... Będzie ledwo, ledwo widać, ale tu jest tak gorąco. I za chwilkę zajmujemy się wypakowaniem tego i zostawimy tutaj pod wiatą i pracownicy schroniska już zrobią z tym wszystko, co trzeba. Na chwilę obecną życzę Wam wszystkim wesołych, wesołych świąt. Zastanówcie się przy wielkanocnym stole, przy śniadanku. Może akurat nie Wy, ale ktoś z bliskich szuka pieska. Nie wspierajmy żadnych nielegalnych hodowli. Bierzmy pieski ze schroniska, bo naprawdę czekają na Waszą miłość i na pewno się nią odwdzięczą. Wszystkiego dobrego i wesołych świąt.